I to było takie...
Cześć wszystkim! Cześć wszystkim, więc dzisiaj witam was w nowym filmiku z Radkiem!
Siema.
<laughs> I dzisiaj będziemy wkręcać naszych, naszych znajomych youtuberów, będziemy do nich dzwonić i wkręcać jakimiś ciekawymi, śmiesznymi sytuacjami.
A jak ja nie mam znajomych youtuberów poza tobą?
No, no ty masz problem generalnie. I no, myślę, że w tej konkurencji akurat w ogóle wygra Radziu, gdyż no on jest dobry we wkręcaniu. Ja jestem trochę gorsza.
Ja jestem po szkole aktorskiej, wiecie, dwa miesiące.
<laughs> O, to długo. To nie przedłużając, zaczynamy.
Zaczynamy!
To jest pierwszy?
E, ja mam zostać pierwszy?
Dobra.
Uuu. Już się boję, już nie wiem, co mam wymyśleć. Ada! Ada skon, proszę państwa.
Dobra, to teraz co tu powiem?
Ada przeprowadza się niedawno do Warszawy.
Może ten też z mieszkaniem, właśnie, że może y, no, na miesiąc.
Także nie mam mieszkania. Dobra, dobra. Czy mnie przenocuje? Tak na miesiąc.
Dobra, dzwonimy do Ady.
Uwaga, dzwonimy do Ady skon. Proszę bardzo.
Halo.
No hej, możesz mówić?
Mogę.
Ej, mam takie pytanko. Pamiętasz, jak gadaliśmy w tym, w Forever dwadzieścia jeden o naszym mieszkaniu, że nie mamy i tak dalej, i tak dalej?
No.
Bo jest taka opcja, że Piotrek z Kosperem chcieliby w sierpniu, że tak powiem, nie mieszkać w Warszawie i wrócić do domu. I dopiero od września byśmy mieli mieszkanie. A ja nie chciałbym jechać do domu, nie, nie chciałbym wracać w sierpniu i czy byś mi rada, dała radę przenocować w sierpniu przez miesiąc?
No nie bardzo.
Nie bardzo, co?
No.
A gdzieś tam, nie wiem, na kanapie, pod łóżkiem, nie wiem, gdziekolwiek. Na balkonie jest ciepło.
No, no nie bardzo właśnie, Radek.
Kurde, to lipa. A na wycieraczce chociaż?
No też nie bardzo.
Też nie bardzo. Ojej, no dobra, no. A u kogo jeszcze mógłbym spać? Pomyśl tak szybko.
Nie wiem, szczerze powiedziawszy.
Ojej, no. A gdzieś tam w parku koło ciebie?
<laughs> No nie, no Radek, no nie bardzo, no.
No spoko, dobra, rozumiem. To będę szukał jeszcze dalej. No to nie przeszkadzam.
Dobra, to powodzenia, pa pa.
Buziaczki, pa.
Oj, Ada, no niemiło zbyt.
Parku. No wiesz co, Ada, no wiem, że masz...
Radzia byś zostawiła w parku na ławce.
Wiem. No, ja nie wiem. Muszę dzwonić do kogoś innego w tej sprawie.
Nie wiem, nie pamiętam nawet, kto tam. Marta!
Marta! O, Marta wraca z Openera, pewnie jest niezwykle zmęczona i tak <laughs> dalej, ale spróbujmy.
Dobra, to dzwonię do Marty. O ile jeszcze nie jest to. I co tu Martę? Y... Hmm.
To powiedz może...
Może że coś na studia do, Ka do Katowic, do, Sosnow do Katowic, czy bym mogła u niej w Sosnowcu?
Tak, coś mogło nie nocować.
O. Dobra, dzwonimy do Marty.
O.
Marta!
Zobaczymy.
Kurczę. To gdzie się indziej przeprowadzam w takim razie? Do kogo? Do Kospera?
Kosper!
Kurde, z tym przyciskiem.
Kosper, tak. Do Kospera zadzwonimy, że stłukliśmy jego przycisk e, wczoraj w nocy. Że chcę go bardzo przeprosić, tak, że pobalowaliśmy, ale no.
Dobra, że pobalowali.
Halo?
No halo, halo, dzwoniłaś?
Tak, słuchaj, jest taka mało przyjemna sprawa.
No dawaj.
No bo wczoraj em, mieliśmy iść na miasto z Radkiem i Klaudią, ale jednak zostaliśmy w mieszkaniu, bo padało i w ogóle.
Mhm.
A, no i potem jak troszeczkę się napiliśmy i w ogóle, no to zaczęliśmy sobie tańczyć i macie troszkę bałagan w mieszkaniu, nie ukrywajmy.
No.
No i tak z Klaudią wywijałyśmy i przycisk spadł twój. Zbił się.
Okej. Spoko, ale na snapie gdzieś indziej byłaś.
No, w mieszkaniu przecież.
Nie no, nie wiem. E, wkręcacie czy ten, czy nie, bo nie wiem, o, czy targować?
No nie. No i teraz poważnie mówię. I czy da się... Że, no mówię, że szybka się właśnie zbiła i czy to da się jakoś naprawić? Myślisz, że tam do twojej sieci partnerskiej napisać, czy coś, żeby ci nowy wysłali?
Nie, dobra.
No dobra, okej, no się rozłączył. <laughs>
No, także Kosper spokojnie, przycisk jest cały, ja nie dałbym go skrzywdzić. Wiem, jakie to jest ważne dla każdego youtubera, także wysyłam ci snapa.
No.
To teraz...
Ale się zestresowałam.
Teraz ja, ja wylosowałem kogoś, tak? To jest to moje.
Tak.
Sam Kosper przeszkodził. Ty ze mną lecieć gdzieś.
Nie, może jakiś event, ale żeby musiałaby być w stroju kąpielowym, coś tego typu, że...
Że event na basenie jakiś zrobimy?
O, jakiś właśnie event na basenie będzie.
Dobra, dobra, dobra. W takim razie ja wkręcam Majuchę tym, że w Tychach niedaleko mnie powstał super, właśnie w sumie powstaje super aquapark i właśnie, że, że będziemy robić y, jakiś tam event, na którym będzie trzeba być w strojach kąpielowych i czy się na to pisze.
Jakiś aquapark może otworzył czterdzieści jeden sekund temu.
Halo?
No hej, a możesz mówić?
No.
Ej, mam takie pytanko, bo niedaleko mnie tam mojej miejscowości w Tychach otwierają taki super aquapark, ma być największy w Polsce. I dostałem takie zaproszenie, żeby zrobić jakby taki, no nie event, ale wiesz, żeby tam zgarnąć parę znajomych, takich właśnie vlog, vlogerów, youtuberów, którzy by, wiesz, zareklamowali jakby ten obiekt, będąc tam, nie?
Mhm.
Przez cały dzień. I pytanie, czy chciałabyś na coś takiego, z takim czymś wziąć, wziąć udział?
Radosławie, a czy ty mnie przypadkiem nie wkręcasz, bo nagrywacie filmik z Niką?
Nie, już nagrywaliśmy, skończyliśmy.
Tak?
No.
Jakoś nie wierzę, wiesz.
Nie no, serio ci mówię teraz. Dzwoniłem już do Ady też, do Olur.
Ja wam, ja wam nie ufam bez kitu, naprawdę, bo nie wiem, no nie wydaje mi się, żeby coś takiego było po prostu, no.
Co, co, co? Nie no serio, dzwoniłem teraz przed chwilą jeszcze do Ady, do Olur też, bo Olur też jest w Katowicach niedaleko. Jeszcze do Marty, ale Marta nie odbiera, bo jest po Openerze chyba. I ten, chłopaki też jadą, Kosper z Piotrkiem.
<laughs> Nie wiem. Nie ufam ci, musiałabym zobaczyć wszystko na własne oczy, jak nie wiem, jakiś tekst czy coś.
No to jak coś... Dobra, to ja ci podeślę linka do tego, bo to się otwiera ogólnie w sierpniu. Ja ci podeślę do tego linka i ten, i mam dziesięć osób zgarnąć, no i w sumie taką naszą ekipę, wiesz, chciałem, nie, zabrać.
Aha. Mhm, to jak zobaczę, to wtedy ci dam odpowiedź.
Dobra, to ja ci wyślę linka zaraz i ten, i mi oddzwonisz, dobra?
Dobra.
Dobra, no to trzymaj się, pa!
Pa, pa.
W sumie nie przemyśleliśmy tego, że dodaliśmy snapa, że nagrywamy i że wszyscy z nami będą od razu je, je oglądać.
Mniejsza z tym, nieważne. Dobra, i ja ostatnią...
No, ale w sumie siadło, można powiedzieć, tak pół na pół.
Dobra, losuję ostatnią osobę.
Teraz ostatnią osobę tutaj Nikola wylosuje, zobaczymy, kto to będzie.
Hmm. Pomarańczowy. Tum, tum, tum.
Chciałem jeszcze serdecznie podziękować Adzie, która jak dzwoniliśmy do niej, to mówiła, że nie, nie, da, nie, nie ma opcji i tak dalej. A chwilę później napisaliśmy jej es em es a, że to był tylko prank. I odpisała bardzo miłego es em es a, że uf, to dobrze, bo ja teraz siedzę i się martwię, jak ci pomóc, także Ada, dziękuję.
Przemek, dobra.
Przemek, dobra, to dzwonimy do Przemka.
Eee, hmm.
Może coś tam z wizytą w Poznaniu.
No, może, że radio właśnie, z radiem teraz coś, że audycja jakaś. Albo może z Rzeszowem go wkręcę, że ja, dzwonili do mnie, że miałam mieć jakiś panel czy coś i że ja nie mogę pojechać do Rzeszowa i żeby on prowadził za mnie.
Że tak. I czy poprowadzi za ciebie? Dobra, dobra, okej.
Tylko też snapał.
Hello, Nicole?
No he, hejka Przemek, słuchaj, ty jedziesz do Rzeszowa może na ten event?
No pronto, mordo.
<laughs> To super. Słuchaj, bo jest taka sprawa, no bo ja nie mogę pojechać, bo ja tam wyjeżdżam w ten sam dzień nad morze, no nie?
Aha.
E, I do mnie Kalinowski e, dzwonił, czy bym poprowadziła z nim jakiś panel. Tam chodzi, wiesz, żeby porozdawać nagrody, jakieś tam gadżety od Genesis i takie różne tam, nie?
Aha.
No, ale no nie mogę, jak już <laughs> wspomniałam. I czy byłbyś chętny poprowadzić to za mnie? Bo obiecałam im, że kogoś znajdę po prostu za, na zastępstwo.
No spoko. A co, co bym musiał robić?
No mówię, po prostu byś tam był na scenie, byś trochę potańczył, trochę pośpiewał, porozdawał nagrody, poprowadził karaoke, byś śpiewał razem z nimi.
Nie, nie, nie. Jak karaoke to odpadał, naprawdę.
Oj tam, no proszę cię, na pewno ładnie śpiewasz.
Nie, kurwa, nie. Jak zawsze są jakieś imprezy, to ja nie śpiewam.
To może polecisz kogoś innego?
Mm, mm, mm. Radek?
Nie no, Radek już nie może, bo on coś tam już nie może, bo gadałam z nim.
Piotrek?
Eee, w sumie, no nie, ale no Przemek, ty byś tak idealnie pasował do tej roli.
Marta.
Wódkę byś dostał gratis.
Marta. Co bym dostał?
Wódkę.
<laughs> Aż tak mało mnie cenisz.
No dobra, to trzy.
Trzy wódki, o Jezus Maria, weź. Nie, ale ja naprawdę okropnie śpiewam.
Ale pod koniec, słuchaj, tego panelu byłyby zawody w piciu, kto szybciej wypije i myślę, że dlatego byłbyś idealny.
Aha. A nie, jak tak to spoko. A nie wiem, a mogłem razem z Martą?
Jedna osoba. Ale no Kalinowski będzie z tobą na scenie, nie? On będzie śpiewał, ty będziesz pił.
Dobra, jak tak, jak taki będzie, że ja nie śpiewam, to spoko.
Dobra, super. No to w takim razie się zgadamy.
Dobra, to niech on się do, do mnie odzywa, nie?
Dobra, dobra. No to papa, dzięki.
Okej, to bardzo wam.
Zawody w piciu!
Brawo, Nikola, nie śmiałaś się, dobrze ci poszło, czyli jednak musisz koło siebie kogoś mieć, żeby wkręcać ludzi.
No, może tak, wtedy lepiej mi idzie.
No, no to fajnie, w sumie remis, no bo i mi się udało wszystkich, u mnie na odcinku, u ciebie tak samo.
Dobrze, okej. No.
Tak fajnie, fajnie.
No, dobra. Takim, myślałam, że będę gorzej wkręcać, ale jednak udało się w miarę, także... Dobrze, w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Wpadajcie na kanał Radzia i pa pa!
Pa!